Dwie minutki, żeby była trzynasta.
Na zachodzie tak samo uczciwałem takich dobrych sportowców, nie? W końcu dwa razy byłem mistrzem świata, nie? Tylko wyszło z, od prezydenta, nie? I radni jednogłośnie przegłosowali, no to trzeba się cieszyć, nie? No teraz raczej jak tutaj wybudowane było ta droga, to już ktoś tam dał taką tablicę drewnianą i to stało. Nie wiem, kto to był, nie?
Wielu kibiców przyjechało.
A motocykl już pan widział tam, co stoi?
Tak, tak, widziałem, widziałem.
Akceptuje pan? Może być?
Może być, może.
Podobno pan na czeskiej Jawie, na, na, na silnikach czeskiej Jawy jeździł, tak?
Tak, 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 tak. No później jeździłem na Wesley'u też na Street też, ale na Jawie zdobyłem Mistrzostwo Świata.
Ta impreza zrodziła się w naszych głowach, znaczy się zarządu dzielnicy Grudzice, w grudniu ubiegłego roku. Parę dni temu, drugiego września, dokładnie minęła czterdziesta rocznica zdobycia tytułu Mistrza Świata indywidualnego e, przez pana Jerzego Szczakiela. E, Chcieliśmy to właśnie uhonorować. Pan Jurek jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci Opola w, w Polsce. E, Jest mieszkańcem Grudzic i uznaliśmy, że to rondo, przez które przejeżdża dziesiątki tysięcy samochodów w przeciągu tygodnia, to nawet być może setki, będzie świetnym punktem nie tylko promocji miasta, jak również i promocji żużla.